Rzucam granat ogłuszający!
Operatorzy w pobliżu proszą o dodatkowych członków drużyny. Ultra jeden zabija operatorów.
Mówiłem, żeby uważać.
Na ciebie!
Na mnie, na mnie! Blia!
Zrozumiano. B S P.
Nie wiem, gdzie on jest, on chyba na tej półce przy oknie przeszedł, wiesz?
Ultra, uwaga, zabicie jeszcze jednego operatora sprawi, że wezmą was na cel.
Ja jaką mam oni są w tym? Otworzył już.
Ultra jeden, zabójstwo.
Ja jeden pod mapą chyba siedzi, albo mi się wydaje.
Nagrodę.
Gdzie? Misiu kolorowy.
Znaczy nagrodę za wasze.
Panowie gracze.
Wstrzymać ogień! Wstrzymać ogień!
Gracze na B S P, patrzcie, patrzcie, podchodzą nas.
Weźcie!
Stoję się sam. Mm.
Kontakt!
Spokojnie, zajmę się tobą. A, patrz, gdzie strzela!
Dzięki.
Damy radę.
Ultra, ultra jeden. Zdeponowanie kasy.
Drugi, drugi, drugi.
Operatorów grozi list gończy.
Wyjdziesz z tego!
Okej. Okej.
Ultra jeden, uwaga, zastrzelanie do operatorów grozi list gończy. Ultra jeden, sojusznik
O kurde, nie, kampi na klatce.
Skoczyli.
Z pokoju wyjdzie.
Putain.
Ultra jeden, tu dowodzenie, B S P wraca do bazy.
Nad nami B S P wroga.
Ultra jeden, zabijanie operatorów.
Ik zag hem net, hij zet hem die auto daar.
Ultra jeden, zabijanie operatorów wyznaczy nagrodę za wasze głowy.
Ah, kom op man.
Nad nami B S P wroga.
Uwaga, w waszą stronę leci śmigłowiec szturmowy wroga. Ultra jeden, uwaga, zastrzelanie do operatorów grozi
Niżej, pod nami.
Ultra jeden, zabijanie operatorów wyznaczy nagrodę za wasze głowy.
Fuck you?
Ultra jeden, jeszcze jeden.
Jestem pod ostrzałem!
Co jest?
Trafił mnie snajper. Skanuję teren, ale nie może. Okej.
Ultra jeden, sojusznik. Zagrożenie jest niskie w tym sektorze.
Powoli, gasnę!
Ultra jeden, uwaga, zastrzelanie do operatorów grozi list gończy.
Dobiłem go. Gdzie potem, gdzie potem, tyle są sekund.
Tak, o. Został wam się tylko ten snajper, nie?
Tak.
Gdzie?
Sojuszniczy B S P na miejscu.
Było blisko.
Pięknie.
Proszę o przelot zwiadowczy.
Przyjąłem. B S P działa nad obszarem walk.
Poszedł podnosić kumpla, bo tam właśnie leży jego.
Ultra jeden, sojusznik padł. Ultra jeden, zabijanie operatorów wyznaczono karę za głowę.
Dobra.
Dobrze przemyślcie ataki.
Raz na górę.
Nad nami B S P wroga.
O Jezus. Ha, ha, ha. Okej. Okej.
<laughs>
Ale ty jesteś, powiem ci, killer, killer, ty jesteś tak wyrafinowany.
Ładnie siadło, no.
Zachodzisz go, podjeżdżasz mu na wykończeniu. On idzie już, to już dla niego jest koniec gry, nie?
<laughs> Dla niego to już jest koniec wieczoru, idzie spać.
Killer.
Nad nami B S P wroga. Wrogi B S P aktywny.
Gaza.
Ultra jeden za...
Widział cię.
Ultra jeden, zabójstwo potwierdzone. Zbyt częste eliminacje prowadzą do listu gończego.
To był ten team.
Nad nami B S P wroga. Wrogi B S P w sektorze. Uwaga, B S
Tam jeden, tam jeden.
Ultra jeden.
Tak, już po to.
Ja uciekam.
Idą za nami. Trójka. Podnosi się.
To on nie był pod mapą w takim razie.
Nie, nie. Bardzo dobrze.
Tu leży.
Ultra jeden, uwaga, zastrzelanie do operatorów grozi list gończy.
Jest jeszcze jeden za autem.
Tu.
On podnosi się strzykawą.
Strzelajcie. Dobrze.
Ale nóż przed.
Proszę o przelot zwiadowczy.
Przyjąłem. B S P działa nad obszarem walk.
Dobra, jest tu spokój. Nie ma nikogo w pobliżu.
Lot.
Jestem pod ostrzałem!
Ultra jeden, uwaga, zastrzelanie do operatorów grozi list gończy.
Tak, już gotowy.
Ultra jeden, zabójstwo potwierdzone. Wroga.
Gracz u mnie.
Poszedł granat ogłuszający!
Pomocy, pomocy, mam dwóch graczy u mnie.
Ultra jeden, zabijanie operatorów wyznacza nagrodę za głowę. Dobrze przemyślcie ataki.
Tych właśnie dwóch?
Tak.
Uwaga, pobliski operator potrzebuje pomocy medycznej.
Tu.
Ultra jeden, zabijanie operatorów wyznacza nagrodę.
Jeden skoczył do ciebie. Oj, pan! Patrz, nie padł po, po tym drugim.
Sojusznik jesteście pod ostrzałem.
Jest.
Ultra jeden, zabójstwo potwierdzone.
Wróg załatwiony.
Zbyt częste eliminacje prowadzą do listu gończego.
Idzie od amfibii do okna.
Trafili mnie! Wróg skasowany.
Ultra jeden, pobliski operator wzywa wsparcie medyczne.
To wszystko.
Okienko. I góra.
Ultra jeden, zabijanie operatorów wyznacza nagrodę za głowę.
I dół.
Dobrze przemyślcie
Ja też strzeliłem.
I dół, i dół.
ataki.
Pod ostrzałem! Cel oberwał.
Ultra jeden, zdeponowanie kasy w tajnej skrytce przyspieszy odnowę broni. Ultra uwaga. Ultra jeden, zabijanie operatorów wyznacza nagrodę za głowę. Dobrze przemyślcie ataki. Uwaga, pobliski operator potrzebuje pomocy medycznej.
Sì, squadra di operatori mi dice. Oh, a sinistra, sparo, c'è chi a sinistra.
Zajęli ten dopadnij ich.
Five squads still operational in the A O.
Inserting armor.
Only two left.
A kur... Co to odwalił?
No targets left.